Ekonomia behawioralna czy ekonomia instytucjonalna? Ekonomia rozwoju czy ekonomia neoklasyczna? Która z nich jest bardziej przydatna do zrozumienia współczesnej gospodarki? Zapraszamy do nowej serii podcastów Po prostu Ekonomia. W kolejnych odcinkach będziemy razem eksplorować zakamarki światowej ekonomii, a także będziemy rozwiewać popularne mity i stereotypy. Powiemy o zmieniającym się rynku pracy. Zaprasza Olgierd Łukaszewicz.
Nierówności w Polsce rosną czy maleją? Jaka odległość dzieli najbogatszych od najbiedniejszych? Czy rozkład dochodów w gospodarce podlega jakimś naturalnym procesom? I na ile państwo może w nie skutecznie ingerować? Zapraszamy do pierwszego odcinka podcastów SGH Po prostu Ekonomia. Ja nazywam się Łukasz Woźny.
Iga Magda.
Marcin Wroński.
Cześć Marcin.
Cześć Łukasz, cześć Iga.
Cześć. Zacznijmy od takiego pytania. Co to znaczy być bogatym w Polsce?
Jest to pytanie, które można rozumieć na wielu poziomach. Ja zrezygnuję z poziomu filozoficznego. Być może prawdziwe bogactwo to nie pieniądze, a relacje z innymi ludźmi, zdrowie czy stan środowiska. Jeżeli jednak jako ekonomiści mamy skupić się na samej kwestii dochodu i majątku, w świetle danych, którymi dysponujemy o dochodach Polaków, o majątkach Polaków, z dość dużą dozą pewności można powiedzieć, że żeby należeć do 1% Polaków o najwyższych dochodach, ten próg wynosi około 20 tysięcy złotych netto miesięcznie. Jeżeli zaś chodzi o majątek, tutaj dane są niższej jakości, ale są to 4, może 5 milionów złotych.
Mówisz o danych. Czy łatwo zdobyć dane, które pozwalają właśnie ocenić te nierówności, jak to wygląda? Jak w ogóle mierzymy nierówności?
Nierówności możemy mierzyć na podstawie dwóch różnych źródeł danych. Danych ankietowych oraz danych systemu podatkowego. Oczywistym problemem danych ankietowych jest to, że kiedy wysyłamy ankieterów do gospodarstw domowych w Polsce, to najbogatsi mają dość niskie prawdopodobieństwa wpuścić ich do swoich domów. Dlatego wiemy, że dane ankietowe zaniżają prawdziwą skalę nierówności, ponieważ tych najbogatszych w danych ankietowych brakuje. Dlatego dużą nadzieją i źródłem danych coraz częściej wykorzystywanym w badaniach ekonomicznych, nie tylko w badaniach dotyczących nierówności ekonomicznych, są dane podatkowe. Dlatego dane o rozkładzie dochodów w Polsce mamy obecnie dość pewne, ponieważ pochodzą one z systemu podatkowego, z systemu PIT, z poboru składek na ubezpieczenia społeczne. Natomiast jako że majątek w Polsce nie jest opodatkowany, jesteśmy skazani na dane ankietowe, które zresztą te badania, które były dwa razy realizowane w Polsce, już Narodowy Bank Polski ich nie kontynuuje. Zatem o majątkach Polaków wiemy mniej niż o ich dochodach i tak zwykle jest. W bardzo niewielkiej liczbie krajów jakość danych o majątkach jest porównywalna do jakości danych o dochodach.
Okej. Mówiłeś, że badania ankietowe są obarczone pewnym błędem, między innymi tym, że część osób, na przykład najbogatszych, może nie wpuścić ankietera do domu, ale pewnie jest jeszcze więcej problemów z tego wynikających, prawda? Pewnie jest tak, że ludzie nie znają swoich faktycznych dochodów albo nie zawsze jakby mają tę informację od ręki. Zresztą rozkład dochodów jakby w całym roku podatkowym jest też pewnie różny w każdym miesiącu i w zależności od tego, czy ankieter przyjdzie do mnie w kwietniu, prawda, czy też przyjdzie do mnie w grudniu, te dane mogą się różnić.
Oczywiście jest tutaj szereg problemów. Jak zauważyłeś, ludzie mogą nie znać swojej dokładnej wartości dochodów. W danych widzimy zresztą, że nawet jeżeli ją znają, to mają tendencję podawać wartości zaokrąglone. Nikt nie powie 5300, ludzie powiedzą 5000 albo 5,5 tysiąca. Co więcej, ludzie mogą też podawać nieprawdziwe wartości. Są dość ciekawe badania dotyczące danych ankietowych o majątkach, w którym widzimy, że jeżeli patrzymy na wartość nieruchomości, bo są to dane, które możemy zestawić z danymi z portali sprzedaży i podobnych źródeł, czy z systemów notarialnych, to widzimy, że 90% społeczeństwa, które ma mieszkania o niższej wartości, zawyża wartość swoich mieszkań, a ci, którzy mają najdroższe mieszkania, to raczej zaniżają ich wartość, bo nie wiedzą, jak naprawdę są one drogie. Także te dane ankietowe nie są idealne, dlatego coraz częściej wykorzystujemy w badaniach ekonomicznych dane administracyjne. Ten trend dociera również do Polski, chociaż jeszcze wiele jest do zrobienia w tej kwestii.
No właśnie, bo tak z punktu widzenia laika wydawałoby się, że mamy dostęp do danych z systemów podatkowych, a więc państwo, rząd powinien mieć jakby doskonałą informację na temat rozkładu dochodów w gospodarce, więc po co są to w sumie te ankiety gusowskie?
Na to pytanie można odpowiedzieć na dwóch poziomach. Po pierwsze, to, że państwo ma te dane, nie znaczy jeszcze, że je wykorzystuje i że udostępnia naukowcom. Nawet żeby same państwo je wykorzystywało, to musi posiadać do tego właściwą infrastrukturę i kompetentne zespoły. Ministerstwo Finansów od lat ma dane o PIT-ie, natomiast w sposób strukturalny zaczęło je wykorzystywać dopiero od niedawna, polegając wcześniej na danych z badania budżetów gospodarstw domowych. Pewną zaletą badań ankietowych jest to, że możemy tam zadać dodatkowe pytania, na przykład dotyczące charakterystyk gospodarstwa domowego, wykształcenia, czyli badania ankietowe dostarczają nam danych o dochodach o trochę niższej jakości niż systemy podatkowe, ale mogą nam dostarczyć danych o innych cechach, które nie są obecne w zeznaniach PIT.
I co te dane mówią o tym, jak wyglądają nierówności w Polsce? Jak sytuują naszą sytuację na tle innych krajów europejskich czy OECD? Czy Polska jest bardziej nierówna, czy mniej nierówna?
Jeżeli patrzymy na nierówności dochodowe, to Polska należy do państw o dość wysokich nierównościach dochodowych w porównaniu do państw rozwiniętych. Zresztą oczywiście w państwach rozwijających się, zwłaszcza tych najbiedniejszych państwach, w państwach biedniejszych od Polski, nierówności dochodowe bywają istotnie wyższe od nierówności w Polsce. Jeżeli zaś chodzi o nierówność rozkładu majątku, tutaj sytuacja jest nieco bardziej skomplikowana.
Lwią częścią aktywów gospodarstw domowych w Polsce i na świecie są zamieszkiwane przez te gospodarstwa domowe nieruchomości. W Polsce, jak i w innych krajach Europy Środkowo-Wschodniej, na skutek masowej prywatyzacji zasobu mieszkaniowego po 1989 roku zdecydowanie większa część gospodarstw domowych posiada zamieszkiwaną nieruchomość. W Polsce zamieszkiwaną nieruchomość posiada około 80% gospodarstw domowych, natomiast w Niemczech czy w Austrii jest to 40-50%. Zatem sam fakt, że ludzie posiadają mieszkania na własność, spłaszcza nierówności dochodowe. Więc w Polsce, jeżeli patrzymy na same dane ankietowe, to nierówności majątkowe okazują się istotnie niższe niż w Europie Zachodniej. Natomiast jeżeli te dane ankietowe skorygujemy o ten problem niepełnej reprezentacji osób bogatych, to widzimy, że nasz region już i w tych nierównościach majątkowych dogania Europę Zachodnią. Może jeszcze nie dogoni w pełni, ale jesteśmy na kursie. Natomiast nie wiem, czy jest to wiadomość pozytywna, bo w tym wymiarze chyba niekoniecznie chcemy doganiać.
Okej, mówimy o nierównościach majątkowych, mówiliśmy już o nierównościach dochodowych, są jeszcze nierówności płacowe. Czym się różnią nierówności płacowe od nierówności dochodowych?
Nierówności płacowe dotyczą tylko jednej kategorii dochodu, jaką jest wynagrodzenie za świadczoną pracę. Nierówności dochodowe dotyczą całości dochodów, zarówno dochodów z pracy, jak i z kapitału. Nierówności płacowe w kraju takim jak Polska są oczywiście miarą ciekawą, skomplikowaną przez wysoki odsetek osób samozatrudnionych, który wynosi górne kilkanaście procent, istotnie więcej niż w Europie Zachodniej. Jeżeli patrzymy na tych samozatrudnionych, to czasami trochę nie wiadomo, jak ich traktować w takich badaniach. Czy oni pozyskują dochód z pracy, czy pozyskują dochód z kapitału, gdzie przenika ta granica, bo też niezbyt możemy wrzucać przedsiębiorców, którzy zatrudniają ludzi, przedsiębiorców, którzy nie zatrudniają ludzi, do jednego koszyka. Może być też tak, że nierówności płacowe ewoluują w inny sposób niż nierówności dochodowe, czyli dotyczące całego dochodu. Dla naszych słuchaczy z pewnością nie jest tajemnicą, że w Stanach Zjednoczonych po roku 1980 nierówności dochodowe istotnie wzrosły. Natomiast w pierwszej dekadzie, w trakcie pierwszych kilkunastu lat tego wzrostu, ten wzrost został w dużej mierze przegapiony przez ekonomistów, ponieważ oni koncentrowali się na nierównościach płacowych, a ten wzrost nierówności dochodowych wynikał przede wszystkim ze wzrostu dochodów górnego procenta, które w dużej mierze były dochodami osób prowadzących działalność gospodarczą, więc ekonomiści skupieni na nierównościach płacowych tego wzrostu w pełni nie widzieli.
No właśnie, to jest w ogóle ciekawa historia z tymi nierównościami, bo <clears throat> jak się przegląda podręczniki do ekonomii z ostatnich kilkudziesięciu lat, tam pewnie takiego rozdziału o nierównościach nie znajdziemy. Jak to jest, że te nierówności jakby stały się przedmiotem zainteresowania ekonomistów na przestrzeni ostatnich kilku, kilkunastu lat i dlaczego wcześniej jakby nie były zauważane?
Faktycznie widzimy tutaj pewien przełom na przestrzeni ostatnich kilkunastu lat, ostatnich może dwóch dekad. Jeżeli cofniemy się Do początków ekonomii jako nauki, to ekonomiści klasyczni byli w wysokim stopniu zainteresowani rozkładem dochodów. Natomiast po II wojnie światowej zainteresowanie ekonomistów nierównościami dochodowymi spadło. Stało się to z kilku przyczyn. Dla kapitalizmu, dla państw rozwiniętych 3 dekady po II wojnie światowej były złotym okresem szybkiego wzrostu PKB, spadku nierówności dochodowych, więc problem nierówności dochodowych zdawał się częściowo rozwiązany. Co więcej, brakowało twardych dowodów na związek pomiędzy nierównościami dochodowymi a innymi zmiennymi ekonomicznymi, na przykład wzrostem gospodarczym. Sprawiało to, że debata o nierównościach ekonomicznych często była postrzegana jako zagadnienie polityczne, a nie przedmiot badań ekonomicznych. Jeszcze w 2004 roku Robert Lucas, laureat Nagrody Nobla z ekonomii, mówił o badaniu nierówności, o koncentracji na kwestiach rozkładu jako najbardziej szkodliwym trendzie w ekonomii. Jest to nie jedyna jego słynna, pomylona wypowiedź, bo też tuż przed kryzysem finansowym zapowiedział, że problem kryzysów mamy już rozwiązany. Natomiast po kryzysie finansowym zainteresowanie nierównościami ekonomicznymi istotnie wzrosło i widzimy to też w twardych miarach, na przykład w liczbie artykułów naukowych ich dotyczących, z kilku powodów. Po pierwsze, zainteresowanie debaty publicznej. Po drugie, lepsza dostępność danych, w tym danych administracyjnych. I o ile w latach 80. czy 90. nierówności ekonomiczne wciąż były badane, to była to stosunkowo wąska, specjalistyczna działka ekonomii. Dzisiaj ten temat powrócił do mainstreamu i prawdopodobnie jeszcze przez jakiś czas w nim pozostanie.
Marcin, co to jest ciekawe w twoich badaniach, to jest to, że ty interesujesz się nierównościami nie tylko tu i teraz, ale też jakby sięgasz do setek lat wstecz. Ja przeglądałem twoje artykuły, badałeś nierówności dochodowe w Księstwie Warszawskim, w dwudziestoleciu międzywojennym. Skąd to zainteresowanie i jakby czego ekonomista może się dowiedzieć, badając tak odległe historie?
W trakcie pisania doktoratu ja spędziłem pół roku w Paryżu w zespole profesora Piketty'ego i zobaczyłem, że dla Francji, dla Wielkiej Brytanii, dla Stanów Zjednoczonych są wykresy pokazujące udział 1% w całości dochodu na przestrzeni 200-300 lat. I zacząłem się zastanawiać, dlaczego takich wykresów nie ma dla Polski. Moim pierwszym pomysłem było to, archiwa spłonęły, takich dokumentów nie ma, no ale okazuje się, że nie wszystko spłonęło i całkiem sporo tych dokumentów jest i nie zostały one wykorzystane wcześniej przez historyków. Dla ekonomisty zmiana nierówności ekonomicznych w długim okresie jest istotna z kilku przyczyn. Po pierwsze, pokazuje ona, jak dzielone są owoce wzrostu gospodarczego. Sam fakt, że PKB rośnie, że dochód narodowy jest coraz większy, nie znaczy jeszcze, że większość populacji z tego korzysta. Długie szeregi czasowe dotyczące poziomu nierówności, czy to dochodowych, czy majątkowych, są użyteczne w badaniach dotyczących na przykład wpływu nierówności dochodowych na wzrost gospodarczy i vice versa. Także zarówno w historii gospodarczej, jak i w ekonomii widzimy w ostatnich latach istotne zainteresowanie poziomem nierówności ekonomicznych w przeszłości, także dlatego, że lepsze dane o poziomie nierówności ekonomicznych w przeszłości pozwalają nam w jakimś stopniu rozwiązywać albo przynajmniej rozwijać debatę dotyczącą tego, na ile istnieją jakieś uniwersalne prawa związane z nierównościami, na ile nierówności ekonomiczne są abstrakcyjnym, pozostającym poza naszą kontrolą efektem wymiany gospodarczej, a na ile zależą one od naszych decyzji, czy to społecznych, czy politycznych.
No tak, ale wiesz, jakby myśląc na przykład o dwudziestoleciu międzywojennym, no to tak, nie mieliśmy ankieterów GUS-u, <laughs> nie mieliśmy jakby super systemów Ministerstwa Finansów, to skąd możemy się dowiedzieć czegokolwiek o rozkładzie dochodów w tamtych latach?
Ankieterów GUS-u akurat już pierwszych mieliśmy, ale jeszcze ten system nie był tak rozwinięty. Natomiast te dwudziestolecie międzywojenne jest dość ciekawe, bo w ogóle czasy przed cyfryzacją, bo dzisiaj nam się wydaje, że kiedyś nie było komputerów, więc nie było danych. A jest wręcz przeciwnie. Dane też były, a co więcej, były w większym stopniu publicznie dostępne. Przecież nawet wracając do lat 20., to jest okres, w którym nie obawiamy się o prywatność. To jest okres, kiedy mamy księgi adresowe, które informują, gdzie mieszka Łukasz Woźny, gdzie mieszka Iga Magda. Co więcej, jest to okres, w którym Ministerstwo Finansów, czy to na Ministerstwo Skarbu wówczas, czy to na własny użytek, produkuje książki będące zestawieniami statystycznymi, gdzie wpłynęło ile wpływów z podatków. Oczywiście za tymi książkami, które mają kilkadziesiąt stron, stoją tysiące godzin pracy. Z tym też jest związana smutna anegdota, jak Niemcy podczas okupacji przeprowadzili spis ludności na Śląsku i był to pierwszy spis w Polsce realizowany przy pomocy komputerów IBM-a, a nie ręcznie, i ten spis zajął tam 3 czy 4 tygodnie zamiast kilkunastu miesięcy, co było szokiem dla polskich statystyków. Więc mamy dostępne dane, które są przechowywane w archiwach, czasem były publikowane. Natomiast paradoksalnie cyfryzacja administracji spowodowała, że dla niektórych okresów danych nie mamy. Na przykład przenieśmy się z powrotem do Paryża, do Francji, notabene najpiękniejszego kraju w Europie. Tam przez wiele dekad były cyklicznie publikowane tomy statystyczne z informacją o rozkładzie dochodu na podstawie systemu podatkowego. Pod koniec lat 80. administracja podatkowa została scyfryzowana. I to, co wcześniej było załatwiane na papierze, było załatwiane w komputerach. Tylko że nikt nie pomyślał, jak to archiwizować. I efekt jest taki, że mamy jakieś skomplikowane informacje o rozkładzie dochodów gdzieś tam nawet w dwudziestoleciu międzywojennym, a dla tych pierwszych paru lat cyfrowego poboru podatków w zasadzie tych danych nie ma, bo one były na jakimś dysku, który nie wiadomo gdzie jest, jakimś arkuszu kalkulacyjnym, który ktoś kiedyś zrobił. Także cyfryzacja jest oczywiście użyteczna, pomaga nam w wielu aspektach, ale też musimy sprawnie tym procesem zarządzać. To jest coś, czego już się nauczyliśmy.
a co nie do końca umieliśmy na początkach.
To jeszcze może kończąc ten wątek historyczny, to okej, masz tabele dotyczące reform podatkowych w tamtych latach i jak wygląda taka ekonomiczna kuchnia? Czy co ty z tymi tabelami podatkowymi robisz i jak w ten sposób jesteś w stanie dowiedzieć się czegoś o rozkładzie dochodów?
Dane, z których korzystam, podają liczbę podatników, ich majątek oraz kwoty wymiaru podatku w każdym z progów podatków. Dzisiaj jesteśmy przyzwyczajeni do systemów, które mają 2, 3, może 4, czasem 5 progów podatkowych. Dawniej były one bardziej skomplikowane. Na przykład podatek majątkowy z danymi, którego pracuję, miał 30 progów podatkowych, co pozwala dość dokładnie oszacować tą funkcję rozkładu majątku w ramach tak zwanej interpolacji Pareta, czyli wiemy, że są pewne prawa statystyczne związane z tym rozkładem i kiedy mamy takie dane tabelaryczne podające nam 32 odcinki tego rozkładu, możemy jakoś oszacować cały rozkład, albo przynajmniej tą jego górną część objętą systemem podatkowym. Te dane też było o tyle ciekawe, że podawały oddzielnie majątek w przemyśle, rolnictwie, w czymś, co dzisiaj nazwalibyśmy handlem i usługami, chociaż wtedy było nazywane nieco inaczej. Także te dane są też nie tylko na poziomie krajowym, ale także wojewódzkim. Dla ekonomisty, który chce badać nierówności majątkowe, dane w zasadzie wyśmienite. Dane, jakich dzisiaj w Polsce nie mamy, bo nie mamy podatku majątkowego.
To ja wrócę do tego wątku, o którym wspominałeś, czyli tego, jak nierówności dochodowe wpływają na wzrost gospodarczy i w drugą stronę. Czy mógłbyś coś więcej o tym powiedzieć? I w tym kontekście w szczególności pojawia się często zagadnienie, czy jakiś poziom nierówności jest pożądany, czy może być pozytywny, czy mogą być jakieś pozytywne, dobre strony nierówności.
Jest to faktycznie fundamentalny temat, kiedy ekonomiści i ekonomistki myślą o związku między nierównościami ekonomicznymi a wzrostem gospodarczym, zwykle myślą, że jest to relacja ukształtna. Zarówno zbyt niski poziom nierówności ekonomicznych jest zły dla wzrostu gospodarczego, ponieważ nierówności ekonomiczne stwarzają pewne bodźce do pracy. Natomiast zbyt wysoki poziom nierówności ekonomicznych też może być zły dla wzrostu gospodarczego, ponieważ nadmierne nierówności ekonomiczne mogą sprawić, że część z nas nie jest w stanie inwestować w edukację, a dzisiaj to przecież kapitał ludzki jest kluczowym czynnikiem rozwoju. Nadmierne nierówności ekonomiczne mogą obniżać zaufanie, mogą osłabiać kapitał społeczny, który jest przecież czymś, co umożliwia wymianę rynkową. Nadmierne nierówności ekonomiczne mogą zwiększać popyt na redystrybucję, a jeżeli redystrybucja jest szkodliwa dla wzrostu gospodarczego, to to samo w sobie będzie osłabiać wzrost. Oczywiście tutaj pojawia się praktyczne pytanie, jak możemy ustalić, że jakiś poziom nierówności ekonomicznych jest nadmierny? 50, 60 lat temu zostalibyśmy na etapie takiej ogólnej dyskusji. Na szczęście dzisiaj ekonomia jest już nauką empiryczną. Ekonomiści pracują na konkretnych zbiorach danych, które pozwalają porównać zmianę poziomu nierówności dochodowych i wzrostu gospodarczego w czasie w kilkudziesięciu krajach przez kilkadziesiąt lat. Dzięki temu ta debata staje się oparta na faktach, a nie tylko na samych przekonaniach. I w ostatnich latach ukazało się kilka artykułów naukowych, w tym opracowanych przez ekonomistów z takich instytucji jak Międzynarodowy Fundusz Walutowy, który raczej nie jest kojarzony jako instytucja ponadprzeciętnie troszcząca się o kwestie społeczne, chociaż w ostatnich latach i to się zmienia. I te badania dość jasno pokazują, że istnieje nadmierny poziom nierówności dochodowych, co więcej, że wiele gospodarek jest już powyżej niego, zwłaszcza tych gospodarek rozwijających się. Bo my, żyjąc w gospodarce europejskiej, musimy pamiętać, że Europa jest najbardziej równym kontynentem na świecie. Nierówności i tutaj rosły na przestrzeni ostatnich 20-30 lat, natomiast wciąż nierówności ekonomiczne w Europie są zdecydowanie niższe niż na innych kontynentach.
No ale tak jakby schodząc na poziom taki praktyczny, znaczy powiedziałeś o tym wątku, że nierówności mogą powodować pewne procesy, nazwijmy to społeczno-polityczne, które będą na przykład sprzyjać dalszej redystrybucji albo będą spowodować, że sytuacja w jakimś kraju jest niestabilna, prawda? I w ten sposób jakby być no, w jakimś sensie niekorzystne. Natomiast są też te wątki jakie czysto efektywnościowe, prawda? To dlaczego powinniśmy w sumie dbać o to, żeby te nierówności nie były zbyt rozpięte w takim czysto jakby ekonomicznym ujęciu? Jaki jest problem z tym, że dochody są w dużej mierze pochodną praw własności, prawda? Znaczy czerpię dochody z dywidend spółek, które posiadam, z nieruchomości, które posiadam, z pracy.
Gratulujemy, gratulujemy.
<laughs> Mówię teoretycznie. Natomiast jaki jest problem z tym, że to nie jest tak, że nierówności wynikają po prostu z praw własności i to jest jakby wynagrodzenie za własność, którą posiadam?
Oczywiście w dużej mierze rozkład dochodu jest pochodną rozkładu majątku, także rozkładu naszych umiejętności. Jeżeli chodzi o spojrzenie na związek pomiędzy nierównościami ekonomicznymi a wzrostem gospodarczym z punktu widzenia efektywności, to tutaj możemy wrócić do edukacji. Gdyby istniały idealne rynki finansowe, no to każdy młody człowiek byłby w stanie sfinansować swoje wykształcenie, zaciągając kredyt. Wiemy jednak, że dostępność kredytów na edukację jest ograniczona. Te, które są, w dużej mierze funkcjonują dzięki temu, że państwo zapewnia jakieś ramy instytucjonalne, które zwiększają efektywność tego systemu. Czyli przy nadmiernych nierównościach ludzie nie będą w stanie inwestować w swoje wykształcenie, ci ubożsi, a przez to potem będą mniej produktywnymi pracownikami, co obniży wartość produktów w naszej gospodarce. Nadmierne nierówności ekonomiczne mogą również ograniczać efektywność, ponieważ tworzą silne bodźce do przechwytu tych aktywów, które te wysokie dochody generują. Także jeżeli te nierówności dochodowe majątkowe są bardzo wysokie, to może się okazać, że osoby najbogatsze mają nadmierny wpływ na politykę, co widzimy dość dobrze w Stanach Zjednoczonych, gdzie może powiedzieć, że głosują już nie ludzie, a dolary jest pewną przesadą, ale dolary głosują przynajmniej tak samo jak ludzie.
To co w takim razie można zrobić, żeby zmniejszać, niwelować nierówności?
Podstawowym czynnikiem niwelującym nierówności dochodowe jest opodatkowanie dochodów. W zdecydowanej większości państw rozwiniętych podatki dochodowe są progresywne. To znaczy, że im wyższy mamy dochód, tym wyższą stawkę podatku płacimy. Patrząc z punktu widzenia efektywności, uzasadnieniem progresywnego systemu podatkowego jest malejąca krańcowa użyteczność dochodu. Kiedy zarabiamy 1000 zł, to kolejny 1000 zł istotnie zwiększa nasz dobrobyt. Kiedy zarabiamy 1 000 000 złotych, no to tego 1000 z tego, co mówią teoretycy ekonomiści, nawet nie zauważymy. Więc w tym momencie uzasadnia to wyższe opodatkowanie wyższych dochodów. Musimy jednak pamiętać, że nierówności dochodowe zaczynają się w samym momencie osiągania dochodu. Dlatego ekonomiści w ostatnich latach, badacze z nauk społecznych koncentrują się nie tylko na zagadnieniach redystrybucji, ale także na zagadnieniach tak zwanej predystrybucji, czyli czynnikach, które determinują to, jaki jest rozkład dochodu rynkowego, kto ile zarabia. Musimy inwestować w edukację, musimy tworzyć systemy wsparcia, które zwiększają szanse na zdobycie dobrego wykształcenia przez tych, którzy mają mniejsze prawdopodobieństwo, na przykład wywodzą się z rodzin o niższym statusie społeczno-ekonomicznym. W wielu państwach tutaj również wchodzą nierówności rasowe. W Polsce znaczenie tego czynnika jest ograniczone, ale również będzie rosło ze względu na skalę imigracji.
No właśnie, mówiliśmy o nierównościach dochodowych, mówiłeś już o edukacji, teraz poruszyłeś wątek rasowy. Mówiąc o nierównościach, to pewnie jest bardzo wielowymiarowe zjawisko, prawda? W jaki sposób możemy jeszcze je badać i czy są jakieś inne kryteria albo kierunki, w kierunku których jakby możemy rozróżniać i mówić o nierównościach?
Ekonomiści są przede wszystkim zainteresowani rozkładem dochodu i rozkładem majątku, nierównościami w tych dwóch wymiarach. Czasem badają również rozkład nierówności konsumpcyjnych. Nierówności konsumpcyjne bada się przede wszystkim w biedniejszych gospodarkach, gdzie dochód nie jest perfekcyjną miarą konsumpcji, no bo znaczna część konsumpcji wynika z produkcji domowej. Jednakże nierówności ekonomiczne są przedmiotem zainteresowania nie tylko ekonomistów, ale szerszej gamy nauk społecznych i tutaj widzimy również badania nad nierównościami w zakresie zdrowia, nad nierównościami rasowymi, nad nierównościami ze względu na płeć, które również są istotną częścią badań ekonomicznych w ostatnich dekadach. Wreszcie tematem powiązanym z nierównościami ekonomicznymi jest mobilność społeczna, bo w teorii moglibyśmy wyobrazić sobie taki system, w którym nierówności dochodowe są wysokie, ale zarówno mobilność społeczna jest wysoka, czyli nie mamy nierówności szans. No, taki system byłby dość łatwy do obrony na gruncie etycznym. Okej, nierówności dochodowe są wysokie, ale każdy ma to, co dla siebie zapracował. O ile to, jak oceniamy nierówności ekonomiczne, jest zróżnicowane, to zdecydowana większość, prawie wszyscy, zgadzają się, że dzieci powinny mieć takie same szanse, niezależnie w której rodzinie się urodzą.
Diabeł tkwi w szczegółach. Dziś już dość dobrze wiemy, że wysokie nierówności dochodowe zmniejszają mobilność społeczną, czyli te dwa wymiary są ze sobą powiązane. Dzisiejsza nierówność wyników jest jutrzejszą nierównością szans.
Czy wiemy coś więcej na temat tego, jak właśnie ten poziom mobilności dochodowej w Polsce wygląda na tle innych krajów, nawet w Unii Europejskiej czy w OECD?
Jeżeli chodzi o mobilność dochodową, to badanie nierówności dochodowej w krajach takich jak Polska jest silnie utrudnione. Żeby badać mobilność dochodową, potrzebujemy wysokiej jakości danych o dochodach dwóch pokoleń. Zwykle jest to pokolenie ojców i pokolenie synów, ze względu na odmienne trendy aktywności zawodowej kobiet i mężczyzn w przeszłości w tym poprzednim pokoleniu. W Polsce takich wysokiej jakości danych o dochodach zarówno ojców i synów nie mamy. To, co możemy badać w Polsce, to na przykład międzypokoleniowa mobilność edukacyjna, bo te dane mamy i widzimy, że jakbyśmy spojrzeli na mobilność społeczną mierzoną przez pryzmat edukacji w Polsce na przestrzeni ostatnich 100 lat, ostatnio udało mi się opublikować artykuł w tej kwestii, to widzimy, że w okresie dwudziestolecia międzywojennego mieliśmy wysoką nierówność szans. Ta nierówność szans radykalnie spadła po II wojnie światowej. Co ciekawe, kiedy ten nowy socjalistyczny system się już ustabilizował, gdzieś tak od lat 70., to ta nierówność szans znów wzrosła. Prawdopodobnie wzrosła ona także w pierwszych latach polskiej transformacji, co wydaje się logiczne, bo kiedy mamy wysokie bezrobocie, no to ono najbardziej uderza w biednych, więc zwiększa różnicę szans dzieci z bogatszych i biedniejszych domów. Natomiast kiedy bezrobocie spadało, to spadała również nierówność szans. Bo też kiedy pada pytanie, jak możemy zmniejszać nierówności, to zwykle się koncentrujemy na podatkach dochodowych, no a istotnym kanałem redukcji nierówności dochodowych jest to, żeby ludzie mieli pracę. No kiedy spada bezrobocie, to również zmniejsza się rozpiętość dochodów, chociaż to również jest kolejny poziom kuchni statystycznej, bo dyskutowaliśmy o tym, co jest dochodem. Tutaj również istotnym tematem jest to, co jest naszą populacją odniesienia. Czy badamy nierówności wśród pracujących, wśród osób indywidualnych, wśród gospodarstw domowych.
Jakbyś miał powiedzieć o jednym wątku, twoim zdaniem takim najważniejszym, którym ekonomiści będą pracować w tym obszarze w najbliższych latach, czy też który najbardziej wymaga pogłębienia badawczego, to co by to było?
Wydaje mi się, że w obrębie nierówności ekonomicznych na przestrzeni ostatnich kilku lat najszybciej rozwijają się badania nad nierównościami majątkowymi, dlatego że dane o nierównościach dochodowych mamy już dość dobre, natomiast te dane o nierównościach majątkowych są gorszej jakości. Widać też tendencję do badania nierówności wielowymiarowych, czyli korelacji pomiędzy poszczególnymi wymiarami nierówności ekonomicznych. Polska jest tu dość ciekawym krajem, no bo w Polsce na tą masową prywatyzację nieruchomości korelacja pomiędzy pozycją gospodarstwa domowego w rozkładzie majątku i w rozkładzie dochodu jest niższa niż w Europie Zachodniej, ale no kolejne pokolenie już nie ma państwowego zasobu nieruchomości do sprywatyzowania, także będziemy konwergować.
Czy jest jeszcze coś, czego nie wiemy, a co powinniśmy wiedzieć?
Jest z pewnością wiele rzeczy, których nie wiemy, natomiast pytanie, jakie są rzeczy, o których wiemy, że ich nie wiemy. Tutaj wciąż nie jesteśmy pewni danych o wartościach najwyższych majątków. One są ograniczone, mamy jakieś listy najbogatszych. Na listach najbogatszych są osoby, które albo mają spółki notowane na giełdach, albo chcą na tych listach być. Mamy ograniczoną wiedzę o poziomie nierówności ekonomicznych w przyszłości, chociaż i tutaj nasza wiedza szybko się rozwija. I w Polsce taką bolączką jest brak danych o mobilności dochodowej. Ale w ostatnich latach badania nad nierównościami ekonomicznymi rozwijają się szybko, także pozostaję optymistą, że nasz stan wiedzy się poszerzy, chociaż możemy dowiedzieć się raczej pesymistycznych rzeczy.
No dobrze, Marcin, dziękujemy za dzisiejszą rozmowę.
Dzięki.
Więcej odniesień i linków do twoich badań będzie w opisie do naszego podcastu. Dziękuję za dzisiaj.
Dzięki.
Dzięki.
Wysłuchali Państwo kolejnego odcinka SGcHat w paśmie Po prostu Ekonomia. Wierzymy, że dzięki inspirującym rozmowom z ekonomistami z SGH ekonomia stała się Państwu bliższa. Gorąco zachęcamy do odsłuchiwania naszych podcastów dotyczących różnych dziedzin publikowanych w środy w mediach SGH, a także zamieszczanych na YouTube, Apple Podcast i Spotify. Olgierd Łukaszewicz.